Odcinek pierwszy przed lekcjami.
Hej Zbysia, co robisz? O nic, siedzę sobie. A może byśmy sobie pośpiewali, jak jesteśmy teraz na przerwie? Co? No dobrze. No to co proponujemy? No może...
Mówią mi, z ciebie ktoś jest taka super Zbysia, je, je, je.
Nie, nie, to... A może... Nie, to nie. A może już wiem, kolorowe kredki, co? Dobrze i... Kolorowe kredki w pudełeczku nosie, kolorowe kredki, bardzo lubią je. Kolorowe kredki, kiedy je poplosie, namalują wszystko to, co chce. Je, je! Udało nam się, udało nam się. Może się zgłosimy do konkursu, co?
Nie, nie, lepiej nie.
No dobrze. No to chodźmy już na lekcję. Dobrze.